Dzień dobry. Dzisiaj w lekcji z Różą trochę o nomenklaturze nazw roślin. Naparstnica, podobna w swej budowie kwiatowej do naparstków. Zobaczcie, naparstek kiedyś służył do osłony, kiedy wkuwano igłę w materiał. Służono, posługiwano się naparstkiem właśnie. Naparstnica związana jest z jej budową. Kolorem przypomina nam fuksję, kolorem przypomina nam bratek, kolorem przypomina nam bez. A w środku jest nakrapiana. Możemy zobaczyć, jak wygląda naparstnica w środku. Naparstnica może posłużyć nam nie tylko w swej nomenklaturze, aby zapamiętać jej nazwę, z czym jest związana, czyli z jej semantyką, ale może być związana z epitetem. Aby lepiej zrozumieć i przypomnieć sobie, czym jest epitet, możemy określić naszą naparstnicę, jaka jest. Fioletowa, jaka jest. Fuksjowa, jaka jest. Podłużna, nakrapiana w środku. Możemy powiedzieć, że ma liście zielone, podłużne, blaszkowane i że jest zielona, bardzo zmurszała. To zieleń taka nakrapiana i bardzo szorstka. A wszystkie te określenia to epitety. Zapamiętajcie, to tyle w dzisiejszej lekcji z Różą. Naparstnica i epitety. Pa, pa.